Welcome to Superbike.
Witam w codziennych wiadomościach motocyklowych, Twoim przewodniku po świecie motocyklowych nowości. Jeszcze tylko 4 dni zostały przed wielkim testem najnowszej opony firmy Bridgestone BT-016. Obecnie Bridgestone jest liderem w zakresie innowacji technicznych na największych torach wyścigowych świata. Doświadczenia zdobyte w najbardziej wymagających sportach motorowych wykorzystuje z sukcesami w projektowaniu i produkcji opon. Najnowsza opona o symbolu BT-016 została stworzona przy wykorzystaniu najnowszej technologii Bridgestone wywodzącej się wprost z zawodów MotoGP. Już za 4 dni dostaniemy możliwość sprawdzenia właściwości tego produktu przy wykorzystaniu topowych modeli sportowych motocykli. Odbędzie się to na torze w Jerez w Hiszpanii. Zapraszamy do śledzenia informacji na żywo na stronie www.wmc.media.pl. Rusza trzecia edycja akcji Motocykle są wszędzie. Akcji, która od początku istnienia ma na celu poprawę bezpieczeństwa poruszających się po polskich drogach pojazdów jednośladowych. Biorąc pod uwagę stale zwiększającą się liczbę motocykli i motocyklistów, za jej pomocą staramy się uświadomić kierowcom, że motocykl porusza się szybciej i jest w lusterkach słabiej widoczny niż samochód. Wypadek zaś spowodowany zwykłą nieuwagą może być tragiczny w skutkach. Akcja polega na rozpropagowaniu żółtych naklejek z napisem Motocykle są wszędzie. Dystrybucją naklejek zajmują się sklepy i salony motocyklowe oraz Tattoo Bar przy ulicy Lachmana 5 w Domu Kultury Stokłosy w Warszawie. Właśnie tu w najbliższy piątek, 7 marca, odbędzie się inauguracja trzeciej edycji akcji i początek rozdawania naklejek. Wszystkich serdecznie zapraszamy. Zapamiętana z nietypowego modelu motocykla Madas firma Sachs zaprezentowała właśnie nowy skuter. Jest to maszyna o sportowej stylistyce napędzana chłodzonym powietrzem silnikiem o pojemności 50 cm3. Jest to pierwszy skuter, którego oświetlenie zbudowane jest tylko w oparciu o technologię LED, czyli energooszczędne, trwałe i ekologiczne oświetlenie diodowe. Cena tej maszyny będzie wynosić około 6000 zł. Kalendarz wyścigów World Superbike został właśnie zredukowany o jedną imprezę. Mimo wcześniejszego potwierdzenia wyścigu już teraz wiemy, że przedostatnia runda odbędzie się 5 października, a nie 12 jak wcześniej zakładano. Mimo zakończonych sukcesem oględzin przedstawiciela FIM toru w Indonezji i wydania pozytywnej opinii, organizatorzy zrezygnowali z organizacji zawodów. Związane jest to prawdopodobnie z redukcją funduszy przez indonezyjski rząd. To wszystko, co przygotowaliśmy dla nas w dniu dzisiejszym. Życzymy miłego dnia i zapraszamy na kolejny odcinek codziennych wiadomości motocyklowych.